Zacząłem nagrywanie. Cześć widzowie! Dzisiaj gramy w grę. No, dobra. Przygotowałem dla was obby, ale jedno już mi nie działało. Więc spróbujemy znaleźć na Robloxie. Brookhaven kolega gra, dobra, nie będziemy mu przeszkadzać, nikt jeszcze nie gra, nie. No to my wpisujemy obby. Dobra.
A moje filmiki będą dłuższe niż twoje.
Nie no, Mega S nie. Szukamy jakieś, o, weźmiemy parkura, obby. Miałem skina startowego.
Karolcia, ty tu też masz czekoladkę, wiesz?
Dobra, zaczynamy. Pierw zobaczmy, czy tak się da. O, da się. O kurde. Aha, da się. Aha, aha, to coś takiego. Kurczę.
Piotrek.
No widzowie, po prostu będziemy sobie obby robić.
Piotr. Jak ty na to? Jak ty to zrobisz?
A, dobra. Spróbuję trochę tą grę oszukać, ale to widzę będzie ciężkie.
Piotrek, patrz.
Nie.
Ile razy ja już przesunęłam tą grę, którą mam?
Miliard.
Nie wiem. Teraz?
5 miliardów już.
<laughs> A teraz?
Spróbujmy tak. Hop, nie da się, trzeba...
Piotrek, ja ominam to, co mam.
No.
Potem M-kę, potem... Piotrek, ile ja już... Piotrek, ile zgubiłam raz już twoje?
Milion.
Na serio?
No. Widzowie, wkurza moją siostrę tam. Ona też chce nagrywać, ale nie wie co wziąć. O, widzicie, jackpot.
Ale jak chcę!
Tak, chcę, to jest racja. Ale jej.
Otwórz tym widzom tą aplikację, co masz, żeby...
Nie otwieram żadnych aplikacji. Gramy sobie w Robloxa.
Dobra. Ale jak będzie... Ale jak ci...
3% to mało.
Nie mam
Chyba to jest SC, by nie wiem. Nie patrzyłem, jakie brałem. Może wy mi napiszecie w komentarzach. Jeśli się będzie wam chciało oczywiście. Nie zmuszam was do tego. Po prostu jak wam będzie się chciało, no to możecie, nie?
nagrywanie.
Patrz, to jest hardcore obby. To miejsce obby, ja ich nie cierpię szczególnie.
Czego?
Widzicie, ktoś na sprincie to próbował zrobić i skończył swój żywot wieczny. Patrz. Jak widzicie, nie wolno używać za dużo sprinta.
Bo nie wolno.
Wolno, ale nie za dużo. To jest znikające. Nie. To jest znikające. Tego się nie spodziewałem. No. Aha, skipa, że mogę sobie zrobić. Nie, to nie, to ja nie. Aha, ale chyba to znika, nie wiem.
Ej, ja mam taką dziewczynę. Dlaczego?
Chyba super parkour robię. Czy to znika? Nie.
Ja cię joinuję.
Czy można sobie po prostu przejść, tak?
Ja cię joinowałam
Aha, to ja będę na ciebie czekał.
i zobaczą mojego ludzika.
No, tak.
Ej, ja jestem...
Dobra, czekamy na moją siostrę, pyk.
Ja jestem...
Tak naprawdę nie czekamy. Dobra, idziemy.
Co to jest inne?
Dobra, idziemy sobie.
Proszę, na innym obby.
A na jakim niby? A, to jest taki...
Można skakać.
Można, mówię, że nie w jednym zadaniu nie za dużo, tylko...
No ja to znałam.
Kurczę, nie umiem tu przejść. Widzowie, jeśli wy to przeszliście, no to mówię, szacun.
Kopowyścieliście.
A czekaj. Co ja tu zauważyłem? Pyk, pyk. Nie. Pyk. Nie no. Jak ja przez to przelatuję? Czekajcie. Hop, hop, hop. Hopa. Nakręcę. Nie, no tego się nie da zrobić, wiecie?
Ja nie gram z tobą. Ja gram w co innego. Ja to
Aha. To jest jakieś dziwne. Przecież ja na tym ląduję, czekajcie. Shopping?
Na, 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 na. Ktoś tu na sprincie robi.
Ale to tak. A gdzie ty jest? Aha, ty jesteś na tamtym. No widzowie, ja pójdę do mojej siostry.
A ja na ciebie nie czekam.
No to nie czekaj. Jak gdzieś zginiesz, no dobra. S mega S oby.
Ja umiem chodzić.
Myślę, że Karola tu jesteś. Mega S oby, nie wiem. Czekajcie.
Nie, ja jestem w zwykłym.
Nie. Gdzie jest o?
Tam, gdzie jest
Dobra widzowie, wchodzimy na to obby.
normalne obby.
Robię chwilową przerwę.
Tylko obby.
Dobrze? Dobra, zagrajmy w to coś.
No sobie zadowoleni. No, a ja byłam dzisiaj na zabiegach ujędrniająco, wyszczuplająco. Przynieś papier toaletowy. Tak, poszłam dzisiaj.
Dobra, gramy.
Jacek poszłam na przebieżkę. Wróciłam sobie.
Nie mogę się rozmawiać.
Czekał mnie zabieg, ale jaki nieprzyjemny. No niby tam takie ujędrniająco, wyszczuplający, antycelulitowy na brzuch i na boczki. <laughs> No i to jakieś fale elektromagnetyczne z takim prądem jak z tego, jak z paralizatora. <laughs> Ja pierdolę, 25 minut tej przyjemności, a ja za to jeszcze zapłaciłam. <laughs> I pytam się kobiety, to co mogę się spodziewać efektu już dziś, a ona mi mówi, najlepiej po 6 zabiegach. <laughs> A no co ty, to raz w tygodniu można robić. <laughs> A na sam koniec mnie poinformowała, żebym bardzo dużo piła, bo ta elektrostymulacja działa też na wypróżnianie.
Gdzie są patyki? Gdzie są patyki?
I będę chodziła non stop sikać. I faktycznie
Gdzie jest mój tablet?
No, takie wiesz, takie, no dziwne to takie miało zakończenie z kulkami takimi metalowymi, gorącymi i do tego jeszcze tak kilkadziesiąt razy na sekundę te prądy, nie? <laughs> Takie, no to jest z paralizatora. No i jeździła mi po tym brzuchu 25 minut.
Dobra, widzowie, idziemy się schować.
Przed kim?
Idziemy się schować, nikt nas nie zje.
Piątek i będę I to będzie tyle.
Tam jej.
Mhm.
Jesteśmy w bezpiecznym miejscu.
No bo będę tracić kasę, już i tak piękniejsza nie będę.
Dobra, widzowie, patrzcie na to, Hero Gamer.
<laughs> Dzień mogę? <laughs> Och, dzięki.
Hero Gamer. Nie mogę nic zahaczyć.
<laughs> A ty jak? Jak tam twoje walentynki samotne?
Nikogo dookoła mnie nie ma.
Idziesz do twojej walentynki? Mhm.
4.
<clears throat> Piotrusiu?
Tak?
Piotrusiu, chciałabym tylko coś powiedzieć, tak czekaj, dam ci na głośnik,
Czekaj.
że